Siemaneczko! Z tej strony NewMultiPie Show, dziś wyjątkowo i tym razem mam dla was relację specjalną z turnieju jeden na jeden na dziesiątkach. Dlaczego specjalną? Otóż ostatnio parę razy startowałem na dość paziowatych czołgach. Raz wybrałem K W pięć. Ja pierniczę, jaka patologia. Myślałem, że go wywrócę. Prawie się udało, ale prawie robi wielką różnicę. Odpadłem w pierwszej rundzie po starciu z Patriotem. Potem była druga próba, wybrałem lodówkę i co? No niestety, w starciu z I S M siedem również przegrałem.
S to ma mniej uszkodzeń na minutę. Kierowca nie żyje, co nie? Kierowca nie żyje. Nice. Eee, ma mniej uszkodzeń na minutę, słuchaj, wiesz? Dobra. Ja jestem lekko załamany trochę, bo kierowca mi trup.
No i teraz trzecia próba, finalna. Musiało się udać. Wybrałem Godzillę, która według mnie jest lepsza od Algidy, ponieważ ma więcej H P, jest większe prawdopodobieństwo, że przeżyjemy magazynek Batchata, czy też innego magazynka, no i oczywiście mamy też lepszy pancerz. Więc postawiłem na Godzillę, no i to również nie było łatwe starcie, zapytacie dlaczego. Moim przeciwnikiem był Batchat. Batchat to jest pojazd, który mogę teoretycznie zdjąć na strzał. Muszę mieć trochę szczęścia, nie powiem, że nie, bo średnio zadaje tysiąc siedemset pięćdziesiąt uszkodzeń, ale penetracja wystarczy, także wystarczyłoby, żeby pocisk trafił powyżej średniej. O pięćdziesiąt więcej to jest bardzo możliwe. No ale to nie był jedyny problem w tym starciu, nie tylko musiałem liczyć na R N G. Moim przeciwnikiem był polski gracz Iwan Rozpruwacz, z którym miałem taki kłopot, że miałem go w ignorowanych, prawdopodobnie poszło o jakieś wyzwiska na czacie albo team killa, bo tylko za to dodaję do ignorowanych. No i koleżka No strasznie mnie nie lubi, po prostu widać, że nie jest <laughs> moim fanem, nie przepada za mną, bo i snajpił streama przez trzy bitwy i do tego jeszcze no nie dało się tak naprawdę ugrać tak perfidnie, strzelał na ślepo, tam gdzie ja stałem, tam leciały blindy, zawsze niewiele brakowało, abym sam przyjął taką bułę, więc nie grało się za przyjemnie. Dlatego też pierwsza runda musiała pójść na remis po dość, dość szybkim skapnięciu się przeze mnie, że za bardzo sobie nie poszaleję bez opóźnienia na Godzilli, bo oczywiście opóźnienia nie było, transmisja z tego turnieju była na żywo. Także pierwsza runda praktycznie wyglądała mniej więcej tak jak teraz widzicie. Musiałem przyjąć defensywne pozycje i licząc na zmiany, do, do, dążyłem do remisu. A czym bliżej było końca, tym bardziej próbowałem zaryzykować. Liczyłem, że może uda się oddać chociaż taki jeden strzał fartowny, może go jakoś zobaczę. Wiedziałem o tym, że w dwadzieścia sekund raczej mnie nie zdejmie, poza tym była na to mało szans, no ale jak tutaj widać, kolega ten już na ślepo we mnie strzela, ponieważ wiedział, że tutaj stałem. Przez ostatnie sekundy uznałem, że spróbuję na koniec strzelić w jakiś krzaczek, no ale nie weszło, co nie dziwi wcale nikogo, no i mamy w pierwszej rundzie remis. A to już nieco inna sytuacja, trzecia runda na obiekcie dziewięćset siedem. Zapytacie, co się stało z drugą. Tam również wybrałem Godzillę i również wyglądało to identycznie, kampa i blindy, także uznałem, że czas wziąć pojazd, na którym mogę wygrać nawet jeśli rywal będzie mnie podglądał. Po prostu postaram się zagrać na umiejętności obiektem dziewięćset siedem. No i jak się okazało, rywal przyjechał do mnie, wjechałem na kapa, musiał przyjechać. I tutaj widzimy W Z T sto jedenaście pięć A. Chiński pojazd, jak już mówiłem w swoich filmach niejednokrotnie, nie nadaje się do side scrapa. Ten pojazd, w przeciwieństwie do sto trzynaście, do tego się kompletnie nie nadaje i może z łatwością być przebijany w boczek, nawet jeśli kąt będzie dość duży. Tutaj widzicie, że rywala gąskuje tak, aby nie mógł się ruszyć. O, dokładnie. Chodzi o to, aby po prostu utknął w tej pozycji, a teraz podjechałem już tak blisko, że mamy idealny kąt, aby przebić w boczek, więc kątowanie side scrap na niewiele się zdało, ponieważ i tak te buły będą spokojnie przebijały. I tym sposobem mamy już tysiąc trzysta uszkodzeń totalnie za free. Po prostu za friko. Bitewka, można powiedzieć, że jest już wygrana. Teraz tylko się nie spalić dwa razy, teraz tylko nie wybuchnąć, stać przodem, nie kusić losu, nie pokazywać boczku. No i bitewka ugrana. Przechodzimy do drugiej, znowu na Godzilli.
Trzecia mapka, tym razem kopalnie, to wy ją wybraliście z puli map i jak widać moim rywalem jest Type pięć Heavy. Muszę powiedzieć, że ten wybór mocno mnie zaskoczył, ponieważ Type pięć Heavy za bardzo się nie wybiera. Powód jest prosty. Niska wartość realnych uszkodzeń na minutę. Jeśli gracz weźmie obiekta dziewięćset siedem, to Type pięć Heavy nie ma szans. Krótko mówiąc, jeśli wziąłbym Batchata, raczej taki Type również by przegrał. T pięć siedem Heavy? Oj, to już na pewno, także gdybym wziął dowolny pojazd, no Type byłby raczej rozłożony na łopatki, no a na Godzillę to był dobry wybór, ponieważ potrzebuje aż trzy strzały z przebiciem, aby go zdjąć, więc tak troszeczkę śmierdziało tutaj podglądaniem, no ale nie krytykuję, mógł to zrobić, no mógł. Więc mamy tutaj słaby początek, kolega przygotował się na mnie, kiedy przyjeżdżałem na wodę. Chciałem pojechać na wodę, aby przyjąć tamte rejony, no ale niestety tutaj rywa-, rywal już czekał, więc dostałem bułę. A teraz jeszcze kolejne pudło. Zapytacie też pewnie, dlaczego załadowana jest amunicja H E S na początek, a nie A P. Wiedziałem, że moje pierwsze strzały będą oddane, oddane w takie mało przebijalne punkty. Może strzelę gdzieś tam w gąskę, może strzelę gdzieś w fragment wieży. Pociski przeciwpancerne muszą przebić, ok? One mają penetrację niezłą, ale nawet nie tak dobrą jak obiekt sto czterdzieści na goldzie, więc to są tylko i aż trzysta dziesięć milimetrów przebicia, tak? To jest dużo, ale no też na Type'a pamiętajmy, że ta, ta penetracja nigdy się nie zmarnuje, więc wolałem mieć pewność, że pierwszy strzał zada jakieś tam uszkodzenia, no ale niestety rywal zawsze był krok przede mną i nie, nie dało się wiele z tym zrobić. Teraz przyjąłem już drugą bułę, można powiedzieć za darmo. No niestety, za darmo. Także po tym słabym początku było jeszcze gorzej. Kolejna buła nietrafiona, pociski hash kompletnie się mnie nie słuchały i uznałem, że dobra, teraz mam taką sytuację, że jestem w dupie. Nic mi nie wchodzi, nic nie trafiam, nic nie przebijam. To może zmienię tą amunicję, tylko ona już jest moją nadzieją. Byłem na dwa strzały, umówmy się. Ja jestem na dwa hity, kolega musi zostać przebity trzy razy, także kontrast ogromny, prawda? Więc raz pudłował, pocisk przeciwpancerny już przeze mnie przygotowany. Celujemy w co? W weak point, a tam jest weak point, jeden ze słabszych punktów Type'a, wizjerki. Wchodzi, no i cofamy się. Oczywiście cofamy się tak, aby znaleźć osłonę. Z tym kamieniem, no jak widać, była, nie trafiła w nas, także tutaj spokojnie, kolega z P V S-ów na razie na spokojnie.
No i muszę powiedzieć, że ten strzał sporo zmienił w grze. Bo zauważcie, że teraz nasze H P nie ma większego znaczenia. Obaj jesteśmy na dwa strzały. Obaj. Ja muszę strzelić dwa razy, on też, aby mnie zdjąć. Także to jest porówno. Kwestia jest tego typu, kto raczej spudłuje. Jeśli spudłujemy, albo on, albo ja, no to wtedy tworzy się kłopot. Ja sam wiedziałem, że moja pozycja nie jest dogodna, bo jeśli rywal wjedzie na wzgórze, to znowu strzeli mi z góry. Ja mogę go nawet y, dobrze nie przycelować, bo będę widział tylko fragment wieży. Dlatego cofnąłem się tutaj za osłonę, za krzaczek i od tej strony kombinowałem z wyjazdem. Zauważcie, że nic nie zobaczyłem przy kamieniu na środku, dlatego też podjechałem bliżej, aby sprawdzić wzgórze. No i tam Type stał boczkiem, idealnie, tyle tylko, że znowu, pamiętajcie, kto pierwszy strzeli, ten będzie miał przewagę. A szczególnie, że ja musiałbym się obrócić, nie mam w pełni obracanej wieży, dlatego ten wyjazd sobie odpuściłem, kombinowałem od tej mańki. Tutaj zobaczcie, jest dużo lepiej. Mam idealnie wycelowane działo i mogę działo też opuścić. Tam był problem z depresją armaty, więc tutaj się przygotowałem i Type się pokazał. Było widać, Type'ka kolega miał tak naprawdę możliwość podjęcia ryzyka, no ale szczęśliwie wchodzi na takim półwoleju za tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć. Dlaczego to jest tak istotne? Ano, dlatego, że teraz mogłem się pokusić o strzał z amunicji hash. Tak wam powiedziałem, że ten pierwszy hash to byłoby fajnie, jakby nawet weszło za tam sześćset siedemset, bo potem jest realna szansa, że będę mógł go skończyć łatwiej. No i te hashe teraz były idealnym rozwiązaniem. Musiałem tylko strzelić w dowolny punkt. Po prostu strzelić. Tylko tyle. Byle nie w działo, ani nie w gąski, bo wtedy faktycznie mógłbym strzelić za mniej niż pięćset, ale ogółem trzeba było tylko strzelić. Mój rywal miał tą przewagę, że ma wieżę, może na mnie spaść, może we mnie strzelić, a ja działa nie podniosę. I do tego jeszcze była presja czas, pamiętajcie, czas, minuta, dwadzieścia sekund, więc skoro wiem, że nie dojadę do niego, może mi zjechać, może jakoś uciec, to odpada pomysł z jechaniem tędy, o tak, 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 dookoła. Za długo by to zajęło, poza tym mógłbym dostać w tyłek, a ja wieży nie mam obracanej, więc w tył za siebie nie wyceluję. Także to odpadło. No i uznałem, że jedyna szansa to jest robienie fejka, tak zwana przynęta. Ja pokażę, ja zniknę, może się skusi, może zaryzykuję. Dlatego tutaj po prostu czekałem. Wiedziałem, że pewnie będzie sprawdzał, czy jadę już, czy jeszcze nie jadę.
No i zauważcie, że czekam jak zniknę. Udało się zniknąć, celowo odjechałem od wzgórza, zniknąłem, czekam i celuję. Tajpik powolutku się pokazuje, kolega mnie nie widzi, a ja go widzę, to jest najważniejsze. I teraz, kiedy nie widział mnie, podejmuję ryzyko, sprawdza gdzie jestem, a ja już tam stałem przyszykowany. I tym sposobem udaje się wygrać bitwę Godzillą w końcu, na tej Godzilli, na jakimś takim baziowym pojeździe triumfujemy i kończymy zwycięstwem. Bardzo się ucieszyłem, że po prostu wygrana. Nie tylko dlatego, że wygrana, ale dlatego, że wygrana tym pojazdem. To była e, już ostatnia runda Godzillą w tym turnieju. Potem widzowie poprosili mnie, abym jednak już grał na poważnie, bo tak będzie szybciej i ciekawiej. <laughs> Bo to jednak jest dość długie strzelanie, taka wymiana, no to trwa. Tedekiem, takim, takim lodowiksem, Godzillą nie możecie grać jolo do przodu, bo się nie da, no po prostu się tak nie da, więc na tym kończymy relację z tego turnieju w tym materiale. Oczywiście to nie był koniec turnieju, to była dopiero druga runda, jeszcze było kilka innych ciekawych starć. Jeśli chcielibyście je zobaczyć, no to wiadomo, dajcie znać w komentarzach i też przez ocenę filmu, łapki w górę, łapki w dół. Jeśli będzie taka chęć z waszej strony, no to ja oczywiście będę kontynuował relację, bo było jeszcze parę rund ciekawych do pokazania. To by było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Do usłyszenia. Na razie, cześć!